Dzień dobry w nowym vlogmasie, bardzo miło Cię widzieć. Ja właśnie wróciłam od siostry, jeszcze nie do Warszawy, ale już jestem pod moim blokiem, domem rodzinnym, bo muszę zabrać kilka rzeczy, między innymi łyżwy, bo chcemy się wybrać właśnie na lodowisko. Muszę zabrać moonbuty, najcieplejsze buty, jakie mam w ogóle zimowe ever, naprawdę bardzo polecam. Moonbuty i nie wiem, czy coś jeszcze mam do zabrania, zaraz zobaczę. I potem w drodze do Warszawy mam jeszcze jeden przystanek w Częstochowie, bo w Częstochowie mam do odbioru komodę. Wyhaczyłam bardzo fajną komodę na O L X-ie, ja jestem królową O L X-a, Vinted i wszystkich rzeczy z drugiej ręki, uwielbiam po prostu. I właśnie znalazłam taką komodę, której już szukałam jakiś czas, bo potrzebuję takiej do salonu, obok kanapy. Zresztą pokażę Ci całą aranżację. I właśnie umówiłam się z babeczką, że ją odbiorę. No, i jest z Częstochowy, także mam, mam jeden przystanek. Mam nadzieję, że będzie chciała się rozliczyć blikiem, bo nie mam gotówki. No ale zobaczymy. Jest śliczna i zresztą zaraz sama zobaczysz, bo już się nie będę mogła doczekać i pewnie już dzisiaj sobie ją postawię jakoś, skręcę. Nie wiem, czy ona, w jakiej ona będzie w ogóle formie. Jakie piękne jest niebo! Boże, jakie piękne! Normalnie jakby zorza polarna tutaj była. Wow! To jest niesamowite to jest. Ale magia. Ale magia! Dojechałam, jestem żywa, żyję. <laughs> I jest trochę zimno. Czekam na Pawła. Nie mógł ze mną niestety jechać. Oj, ciemno. Nie mógł Paweł niestety ze mną jechać na Śląsk, bo miał w pracę. Miał pracę, był w pracy. Także czekam na niego, aż przyjedzie z naszym drogocennym wózeczkiem, żeby przewieźć komódkę. Boże, jest taka śliczna. Naprawdę, nawet ta pani właśnie, którą, od, która mi sprzedawała ta, tą komodę, powiedziała, że czasami tak jest właśnie, że mm, rzeczy czekają na odpowiedniego właściciela. Mm, tak, ja, ja wierzę, że tak właśnie było z nią, bo jest po prostu prześliczna i bardzo się z niej cieszę. Mm, I się chyba już nie będę mogła doczekać i od razu, od razu ją wstawimy tam, do tego miejsca, gdzie ma stać docelowo. Jest przepiękna. To jest stary mebel, ale jest świeżo odnowiony i pomalowany na taki kolor, który idealnie w ogóle pasuje. Ma nóżki, no jest przepiękna. To jest właśnie nasz drogocenny wózeczek, <laughs> który kupiliśmy na Woodstock.
A od Woodstocku korzystamy z niego praktycznie non-stop. Cały czas z niego korzystamy. Przydaje się i właśnie czy do transportu naszego sprzętu, czy do transportu różnych rzeczy, czy zakupów. Po prostu cały czas z niego korzystamy i bardzo polecam.
Powinien, wiesz co powinien mieć ten wózeczek? W sensie reklam, w reklamie tego wózeczka?
Co?
E, kojarzysz te nagłówki takie, e, wiesz, clickbaitowe.
No?
Twoi sąsiedzi go znienawidzą.
<laughs> No tak, no bo trochę go słychać ogólnie, jak przejeżdżamy korytarzem, no to trochę go słychać.
Twoi sąsiedzi go...
Ale tak naprawdę to każdy sąsiad nam zazdrości, bo sam chciałby móc wozić zakupy w wózeczku. <laughs> No.
Ale jednocześnie przeszkadza, bo...
No trochę przeszkadza, no wszyscy słyszą. Ale idealnie się zmieściła. To było przeznaczenie, ona była moim przeznaczeniem. Dzień dobry, mamy już następny dzień. Wczoraj wieczorem sobie wszystko poukładaliśmy. Komódka jest już w odpowiednim miejscu na dywaniku, który też kupiłam w T K Maxie. Nie w T K Maxie, tylko przepraszam, w Primarku. I tak jak obiecałam, już Ci pokażę, zróbmy sobie szybki haul właśnie zakupowy, ale najpierw kaweczka. To jest ten rzutnik, o którym Wam opowiadałam ostatnio, że Paweł zamówił właśnie na Black Friday. My mieliśmy wcześniej rzutnik, ale nie był aż tak fajny pod kątem jakości. Nasz poprzedni rzutnik po pierwsze był, miał dużo gorszą jakość tego, tych filmów. Ostrość nie była taka jak tutaj i często trzeba było się wręcz domyślać, co jest, na, co jest w filmie, niż, niż po prostu widzieć. E, także to po pierwsze, a po drugie ten rzutnik jest w ogóle, on jest tak jakby niezależny, w sensie niezależnym urządzeniem, nie trzeba mieć do niego laptopa, który jest podłączony, tylko on po prostu, ten, to urządzenie korzysta z internetu i już bezpośrednio można e, z, używając jego sobie włączyć czy YouTube, czy Netflix. Tak się prezentuje ta komódka. Uważam, że wygląda mega ślicznie. Jeszcze sobie tutaj nie powkładaliśmy mm, rzeczy. O, tutaj też jak podeszłam, to lepiej widać ten kolor. On jest taki dosyć jasny, granatowy. Już podchodzi pod taki w sumie niebieski. E, na razie sobie te świeczniki tutaj położyłam. I myślę, że to wygląda prześlicznie. Mają takie... No ona jest w stu procentach odnowiona, nie? Także e, te, te uchwyty są śliczne, nóżki są świeżo zrobione. Także zakochałam się w niej, bardzo ładnie wygląda i wydaje mi się, że jak będę nagrywać przy biurku, to właśnie w tle będzie jeszcze widać tą komódkę. I z takich też nowości z tego haulu, można powiedzieć, kupiłam właśnie taką, taką poduszkę w Primarku. Ona w ogóle była na promocji, przypuszczam, że to jest jakaś kolekcja letnia i ona kosztowała w ogóle dwadzieścia złotych. A uważam, <laughs> że nawet do tego, do tego dywaniku, do tej komódki ogólnie bardzo ładnie pasuje. Myślałam, że Jakoś tak trochę bardziej będą się rzucać w oczy, bo są dosyć małe, ale myślę, że to nie, nie przeszkadza. Dają jakiś taki akcent tylko i tak ma być. A ten dywanik też kupiłam właśnie w Primarku i on też jest taki, ma takie kolorowe akcenty. Też uważam, że ślicznie wygląda. Także myślę, że całość w ogóle bardzo ładnie się prezentuje. Jeszcze z tymi moimi plakatami bardzo, bardzo fajnie. No i właśnie chciałam, zależało mi, żeby ta, ta kula, ta, ta lampa na czymś wyższym stała, bo ona wcześniej była na tym stoliczku wiklinowym, który teraz jest w sypialni, a teraz to tutaj jest i uważam, że wygląda bardzo ładnie. Będziemy robić razem z Pawłem, a w zasadzie Paweł, bo ja już testowałam taste test bułeczek od mojej Sisi. I jeszcze w ogóle dałam je do mikrofalówki, także jeszcze będą już takie cieplutkie, ta czekolada się tak rozpuściła, roztopiła. O, już nie mogę doczekać. Testujemy. Ale wydaje mi się, że ta choinka będzie stała tam przy oknie, bo tutaj jest jakby jedno wejście na kanapę, a od, od tej strony tutaj stołu jest drugie. Jak tam będzie stała choinka, to wydaje mi się, że będzie spoko i, i będzie się nadal dało sobie wygodnie wchodzić na kanapę, a tam choinka jednak musi być. Ja się po prostu nie godzę, żeby choinki nie było. Tak naprawdę zostało nam tylko wyciągnąć z parkingu, bo tam mamy, trzymamy sobie kilka rzeczy, właśnie choinkę. Mamy taką kupioną, chyba rok temu ją kupiliśmy. Jest sztuczna, ale jest bardzo ładna, bo jest taka akurat wymiarowo, jest taka ładna, gęściutka i właśnie musimy ją wyciągnąć, wyciągnąć sobie ozdoby i ubrać tą choinkę. Mam, myślałam, że uda się dzisiaj, ale się nie udało. Może udałoby się jutro, a już w środę to najpóźniej, bo no kurde, czas mija, dni mijają, a choinka nie stoi. A tak, tak być nie może. Musimy ją ubrać i no i to już chyba będzie wszystko. Jeszcze myślałam, żeby lampki dać na ten, na te zasłony. W sensie tam, nie? Żeby, tylko że ja nie wiem, jak to podwiesić, bo tam są takie inne te żabki, czy tam jak się to nazywa. E, przypuszczam, że jakoś by się dało to zrobić i, no i to też da klimatu, nie? Także spróbujemy. No i to już będzie wszystko z takich ozdób na, na święta, na grudzień. Gorący, nie?
Mhm. Mm.
Gorgeous.
Mhm. Dużo czekolady.
Mhm. To jest dżem akurat.
Mhm. Mm. Ale to była czekolada też.
No tak. Pyszne, co?
Mhm. You're the best. You're the best baker.
She the best.
She the best.
Idziemy na koncert hip-hopowy, więc możemy być pognieceni. Maci, maci.
Yo, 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 yo.
Jo, jo, jo. <laughs> To zobacz.
Nieważne jak jest źle, a to, że mamy swoje nadzieje i myśli te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, a ja się coś naprawię.
Nie zawsze wspaniale jest w życiu, a w naszym państwie szczególnie. To całe zamieszanie to test, jak mamy tu przeżyć, to przeżyjmy wspólnie. Jak można przespać własne dwudziestolecie? Grubson. To już siemanko, siemanko! Dzień dobry, dobry wieczór! Ja, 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 ja.
Zobaczcie, jaką ładną, jaki ładny komplet pościeli dostaliśmy od mojej mamuski. Jest przepiękny, właśnie akurat <laughs> idealnie trafiła, bo nie kupowałam teraz w tym okresie żadnej nowej pościeli, a już na pewno nie pomyślałabym, że mogę sobie kupić pościel na święta, także bardzo się cieszę. Jest przepiękna, będzie mega pasować. Ja już wskoczyłam w moją piżamkę, też do ubierania choinki. No nie no, jest prześliczna, bardzo ładna. Tutaj jest tak w całości, jak wygląda. Zróbmy sobie razem pielęgnację. Nie wiem jaką, a raczej demakijaż, bo jeśli chodzi o pielęgnację, to raczej będzie basic, bo, bo po prostu nie mam za bardzo siły na nic takiego rozbudowanego. No i co? I to był dosyć, dosyć długi dzień. Koncert Grubsona był super właśnie. Postaram się coś, coś Wam tutaj powrzucać, bo w sumie to ponagrywałam dużo filmów w, w poziomie. No i tak właśnie byłam, byłam dosyć sceptyczna, ale okazało się, że jednak jak się kogoś słuchało chociaż trochę, to, to, to gdzieś tam ten sentyment zostaje. Także fajne, fajne, fajne wspomnienia i fajne doświadczenie. Także super. Pisałam też przed chwilą jeszcze scenariusze dla klienta poza agencją, z którą współpracuję, tylko dla, dla mojego prywatnego klienta, także no długi, długi dzień. Ojejku, zaplątało mi się to.
Ten, e, o ten wisiorek były w ogóle pytania na Insta, ale nie polecam go, bo jest, e, już mi się w ogóle mm, praktycznie całe to pozłacanie starło, także nie, nie mogę polecić za bardzo. A, czemu ja się nie rozświetliłam? Powiem Ci tak, po kilku, po kilku dniach stosowania tego podkładu nowego z, z Bilendy, tego o, powiem Ci, że jest naprawdę spoko, bo ten makijaż robiłam, nie wiem, z dziesięć godzin temu um, i uważam, że wygląda naprawdę spoko. Nie świecę się aż tak bardzo, w ogóle raczej mi się nie starł, nie starł wiesz, kontur i tak dalej, także uważam, że naprawdę, naprawdę, naprawdę spoko. Tusz, kurde, nie wiem, czy ten tusz mogę tak polecić z czystym sumieniem, ten z Maybelline. No ale dobra, już na razie też, na razie bo muszę znowu wykorzystać, nie? Mm. Jeśli chodzi o płyn micelarny, czyli taki pierwszy krok, to niezmiennie <laughs> ten, ten płyn z Perfekty. Dużym minusem tego tuszu jest to, że naprawdę trudno się go zmywa. Yy, także no jest to trochę ciężkie, trzeba się namęczyć, trzeba się trochę przy tym oku yy, wiesz, mocno potrzeć, a to też nie jest zdrowe. Także zobaczę, co będzie dalej z tym tuszem. I jesteście świadkami wykańczania moich ulubionych produktów do mycia twarzy, czyli tego olejku Łatwo Poszło i tego, tej emulsji do demakijażu z A A. Już w sumie końcówka, końcówkę zużywam. Ale naprawdę dobrze mi się tego używało, także bez problemu mogę polecić. Tylko ta końcówka coś nie chce, nie chce wyjść. Ja robię sobie właśnie taką mieszankę na dłoni. Trochę tego, trochę tego i nakładam na twarz. Ja jednak muszę mieć jakiś olejek do demakijażu, coś takiego właśnie olej z tego, bo, bo inaczej po prostu nie czuję, że dobrze zmywam ten make-up. I chwilę sobie masuję. I jednak nie będę używała dalej tego tuszu, bo on po prostu y, tak, tak się go trudno zmywa, że żeby go zmyć dobrze, dokładnie, to wręcz przy tej czynności normalnie e, rzęski powypadały, także mm, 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 niestety, ale nie będę go używać. Nie wiem, może oddam <laughs> komuś w pracy albo po prostu wyrzucę, chociaż szkoda mi go wyrzucić, bo jest prawie nowy, także przypuszczam, że oddam komuś w pracy, ale no jest nie dla mnie. A szkoda, bo nie kosztował dwadzieścia złotych, tylko tam bodajże trzydzieści parę. Także Szkoda, no może ta wersja mm, niewodoodporna jest lepsza, ale ta jest za, za mocna wręcz, a nie jest jakoś, nie trzyma się idealnie, więc no, no, no. Ja idę pod pryszko, a Tobie dziękuję za kolejnego vloga. Zdaję sobie sprawę, że nie udaje mi się nagrywać tych vlogów codziennie, ale i tak cieszę się, że w każdej tak naprawdę wolnej chwili, kiedy robię coś innego niż montaż, bo myślę, że montaż Was nie ciekawi, bo po prostu siedzę przy, przy, siedzę przy kompie, e, staram się nagrywać, także no, jest ok. <laughs> I, i co? Lecimy dalej. E, dzisiaj też nagrywałam już materiał do kolejnego vlogmasa, także widzimy się w kolejnym filmie. Bardzo Ci dziękuję za spędzony czas ze mną. Buziaczki, pa!